Kogo pocałować w dupę? Kogo pocałować w dupę? No kogo? Kogo pocałować w dupę? Dupę.
No i jak?
Jak bym w locie srał jak ptak. Dobry wieczór. Zamawiacie coś, czy...
Zamknij ryja, palancie.
Uuu, wyszczekany.
Nie lubię gadać, choć jestem urodzonym mówcą.
No, zapodaj jakiś fajny tekst.
No, jaki fajny. No, to znaczy... No, Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole.
Uuu. Po mistrzowsku cytujesz klasyków, uwielbiam Fredro, to takie podniecające.
Nikomu wcześniej nie mówiłem, ale mi staje, jak cytuję Fredro.
To jest totalny odlot. To jest dosłownie miód na moje uszy. Uwielbiam ssanie, mogłabym ci wystać całą krew.
Z nieukrywaną przyjemnością chcielibyśmy poinformować naszych stałych widzów, że już o 20 zapraszamy Państwa na wybory Miss Uniwersum Zakładów Mięsnych, a już teraz przed telewizory zapraszamy naszych najmłodszych widzów i starych narkomanów.
Już czas na przygodę. Jego znak to pociąg do przelatywania nad budynkami i lądowania na słońcu. Można do niego strzelać, ale ma wszyty podwójny esperal, który szczypie w oczy. Czy to samolot? Ptak? Łoś? Nie. To Maciej Orłoś.
Jebie cię po kule same.
Masz jedną nową wiadomość.
Kule same.
Koniec wiadomości.
I jak tam? Marysiu, inhaluj głęboko. Woda święcona z tej bluby wypędzi wszelkie troski. Sklep Paciorek, słucham.
Koleś, siemanko. Mam zajebisty kurwa problem. Jadę do ciebie z wampirem.
Ło, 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 co ty pierdolisz, chłopie? Marek.
Ta dziwka chciała mnie wysać.
O matko Tereso, chciała cię wysrać? Właśnie osiągałem stan nirwany przy dobranocce. Nie przyjeżdżaj tutaj, bo dzieciaki mi pobudzisz!
Jadę.
Stop, zwolnij.
Jak zgaszę silnik, nie odpalę.
Ło, to chyba nie jest mój problem. Może przyjedź innym razem. Na pewno zaproszę, jak tylko zrobię sałatkę jarzynową. Pa! Palma w dupę. Przecież jeszcze sałatki nie zrobiłem. No, co to jest? Przestań trąbić! Ty tłuku bez szkoły! Zobacz, gdzie wylądował mój krasnal ogrodowy!
Cześć. Jego głowa jest tutaj.
Zniszczyłeś mi trawnik, debilu! Zapłacisz mi za to! W domu mam paragon na ten szwedzki trawnik!
Aktualnie nie mam pieniędzy. Kurwa mać, posłuchaj. Od 3 lat nie byłem na randewu, nadarzyła się okazja. Chciałem miło spędzić wieczór.
No i fajnie.
Okazało się, że z wampirką. Rozjebałem ci ogród, dom. Rozjebałem też samochód, którego pieprzony alarm wciąż wyje. Dobra, alarm się wyłączył, ale ja jestem rozjebany, rozumiesz? Weź, chodź, pomóż, podniesiemy ją, bo ty masz te dłuższe kończyny górne.
Uważaj. Hej, hop!
Kurwa, ile to waży?
Co jest?
Dzisiaj jest niedziela, kochanie. Możesz spać dalej.
Co jest z tą babą?
Dostała w ryja, bo jest wampirem.
Faszysta!
Zamknij się, głupia kobieto!
A ty jesteś głupim kaznodzieją!
Dobra, spokojnie. Chyba wiem, co robić. Mam taki gadżet z filmu Egzorcysta. Przyniosę z drugiego pokoju.
Może po prostu ją zabijmy.
Musimy użyć kołka ze święconą wodą.
Użyjmy pieprzonej bazuki.
W swoim domu używaj bazuki, w moim użyjemy wody święconej kołków.
Nie pierdol!
Co to miało znaczyć?
Nie wiem, nie ogarniam sytuacji.
Stul chojraku japę, bo wywalę w papę.
Szoruj!
Zapomnij, że herbatę ci zrobię. O kurwa. O kurde. Znalazłem moje Nintendo. Dobra, to proste. Ubijesz sukę, tak jak się ubija masło.
Dokładnie w ten sposób?
Skąd mam wiedzieć? Wal tak jakbyś walił konia. O, tutaj. Tutaj skąd wychodzi obcy, rozumiesz? Bądź jak Ellen Ripley i zapakuj go z powrotem do środka.
Obawiam się, że to spierdolę.
To nie wiem, kurwa, odpuszczamy.
No nie, co ty w życiu, ale w filmie nigdy ich nie wkładali.
To dajesz. Pomyśl, że to pojebana feministka. Dobra, świnia.
O.
O matko, znowu ten alarm.
To król Kreon wspaniały, Kreon wspaniały, Kreon wspaniały. A my jego pedały, jego pedały dwa.